Hej, przygotujemy koktajl na bazie białka konopnego.
Przepis znajdziecie w naszym darmowym e-booku, który znajduje się na stronie BeOrganic kropka p l.
Przepis jest banalnie prosty, potrzebujecie tylko sześciu składników: truskawki, gruszkę, dowolne mleko roślinne, masło orzechowe dowolne, bazylię i białko konopne.
No właśnie, zatrzymajmy się na chwilkę przy, przy białku. My użyjemy, tak jak Gosia powiedziała, białka konopnego w stu procentach certyfikowanego białka roślinnego, które jest doskonałą alternatywą dla osób nietolerujących glutenu, również dla we-, wegan, wegetarian. Jest również doskonałym źródłem magnezu i błonnika pokarmowego.
Koktajl ten jest bardzo dobrą propozycją posiłku przedtreningowego, ponieważ zawiera owoce, tłuszcze, białko konopne, które jest doskonałym źródłem białka pełnowartościowego. Również białko konopne zawiera magnez oraz błonnik pokarmowy, a białko przyczynia się do wzrostu masy mięśniowej.